Nasza Dąbrowska nigdy nie zginie, z każdym kolejnym dniem tchniemy w nią życie, wciąż ją spotykamy, jakże piękną i radosną jest naszą wiosną, lekiem na smutne miny non stop, w niej super ziomy i najlepsi przyjaciele. Dąbrowska the best, Dąbrowska numer jeden, nućmy ten hymn, którego słów jestem pewien, pokażmy wszystkim dziś, że zawsze pomożemy w potrzebie. Dąbrowska to my, silna społeczność, dzięki nam będzie tutaj wieczność. Dąbrowska to my, silna społeczność, dajemy 100% siebie. Dąbrowska to my, silna społeczność, dzięki nam będzie tutaj wieczność. Dąbrowska to my, silna społeczność, dajemy 100% siebie. Jesteśmy artystami, kilkaset kreatywnych dusz, razem się trzymamy i wylewamy na kartki tusz. Razem dążymy do celów, marzeń i snów, więc Dąbrowska nigdy nie zginie, wykrzyczmy znów. Niech uśmiech nie znika nam z twarzy, bo to rzecz najpiękniejsza, zawsze warto marzyć i dawać coś prosto od serca. Bo potęga nauki nas tutaj oświeca. Dąbrowska najlepsza szkoła w Kętach. Najlepsza szkoła w Kętach. Najlepsza szkoła w Kętach. Dąbrowska to my. Dajemy 100% siebie. Dąbrowska to my, silna społeczność, dzięki nam będzie tutaj wieczność. Dąbrowska to my, silna społeczność, dajemy 100% siebie. Dąbrowska to my, silna społeczność, dzięki nam będzie tutaj wieczność. Dąbrowska to my, silna społeczność, dajemy 100% siebie.
No, machamy. Światło to odbija. No a jakbyś tak odtąd nagrała? Czekajcie, mi paznokcie było widać.